Myśl trzecia. Jeżeli twój wujek jest landlordem i go potrącisz na pasach Fordem, to pójdziesz do więzienia, ale co masz do stracenia? Myśl czwarta. Za oknami świat się pali, hopsa, hopsa, bum i trach. Znów faszyści gdzieś wygrali, znów nas czeka wielki krach. Rym, cym, cym i tralalala, my ich wszystkich mamy w dupie. Trata, tata, tralalala, kupie siła, siła w kupie. Myśl piąta. Jeżeli nagle się obudzisz, któregoś dnia lub którejś nocy, zdasz sobie sprawę, że się łudzisz i że nie będzie znikąd pomocy, to zainwestuj w obce waluty, koło piętnastu do dwudziestu tysięcy, lot na Majorkę zabukuj na luty, bo to jest jeden z zimniejszych miesięcy, kup swojej córce samochód nowy, sprzedaj w Warszawie mieszkanie jedno, zamów manikiur i masaż głowy, przekaż złotówkę na sierotę biedną, a jeśli cię nie stać, to idź spać dalej.
Największe inspiracje stanowił Allen Ginsberg. A nie, nie będę był, ale właśnie powiedzieć w tym wierszu.
Będziesz był?
Tak. Linda...
Sekundę. Wielkie brawa, czas start!
Tytuł: Linda ma dziury w pamięci od picia. Fakt kropka p l. Bogusław Linda lubi używać życia. Kiedyś szalały za nim wszystkie kobiety. Dziś to stateczny mąż i ojciec. Grał wiele scen erotycznych. Od dwutysięcznego roku jest mężem Ligi Popiel. To prawdziwy macho. Mimo swojej męskości pozostaje wrażliwym człowiekiem. Publiczność go uwielbia. Filmy z jego udziałem wciąż cieszą się popularnością. Kiedyś Linda dużo rozrabiał. Bogusław Linda. Dziękuję.
Tutaj kolega mówił, że się inspirował Ginsbergiem. Ja też mam inspirację, ale nie taką bezpośrednią, e, bo czytałem niedawno Zwrotu Graka i e, Henry Miller pisał w listach o swojej poezji, że chciał napisać literaturę, która rozsadzi literaturę właśnie. No i ja to samo chciałem zrobić z tym wierszem, czyli wierszem rozsadzić literaturę.
Wielkie brawa, czas start!
E, wiersz nazywa się Tosiek. Tosiek. Tosiek to postać ciekawa. Tosiek jest trochę jak ty. Jest też trochę jak ja. Trochę, Tosiek jest trochę każdym. Ale Tosiek na pewno nie jest Bogusławem Lindą, ani Bolesławem. Tosiek nie przeklina, Tosiek nie rozrabia. Może trochę czasem. Tosiek. Imię nie ma znaczenia.